Ja chciałem coś tu więcej powiedzieć.
Proszę Państwa, może ja odpowiem od razu.
Nie, jest pytanie, jest to...
Ja może, ja może pan nie będzie ewentualnie sugerował odpowiedziami, bo ja tu na razie jestem przewodniczącym.
No dobra. No, oczywiście.
Jeżeli pan będzie siedział na tym miejscu, to bardzo proszę. Proszę Państwa, znaczy to, co powiedział pan y, bardzo ogólnie, pan Wojtera, no to oczywiście jest to, y, jest to cały stek różnych y, y, kłamstw, które y, no, nie, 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 nie są prawdą.
Ja nie będę siedział.
Jeżeli pan działa w komisji i pan nie ma pojęcia o tym, co działa, no to pan sobie sam świadectwo y, tutaj wypisuje, w jaki sposób pan działa i, i, i co pan nadziałał do tej pory. Proszę pana, jeżeli chodzi o odwołanie moje, to proszę pana, pan uważa, że stanowisko pana to jest to właściwe stanowisko.
Ja jestem tylko członkiem.
Niestety Rada y, w swoich głosowaniach dwukrotnie y, opowiedziała się za mną, a więc nie za, nie za pana stanowiskiem.
Ale tylko było pierwszy raz jednym głosem, a teraz dwoma głosami. I to nie jesteś pan bezwzględną większością jednomyślnie, przewodniczący.
Proszę pana, jednomyślnym przewodniczącym może będzie pan, jak uda mi się, jak, jak, jak panu się uda mnie stąd usunąć. Wtedy może pan będzie jednomyślny i ja będę się bardzo, wtedy będę bardzo z, z wielką uwagą obserwował osobę, która będzie tu siedziała. Bo jeżeli chodzi o Radę, wiecie państwo sami, a państwo, którzy tutaj może w tej chwili wykonują ten program, nie wiedzą, że jest po prostu Rada podzielona i te wszystkie podziały no bardzo w dużym stopniu y, ważą na tych naszych tu różnych y, i sesjach, i działaniach. Wykorzystujemy dużo energii w kierunku niewłaściwym, w kierunku własnego jakiegoś zwalczania się, a to nie jest, to nie jest właściwy kierunek. Proszę.
Inne wsie pukają i się doprosić nie mogą. Co? Bo Słaboszew to jest wyasfaltowany. Wzdłuż, w poprzek i w ukos. Tylko inne drogi się ludzie topią, nie mogą wyjechać.
Jako mieszkaniec tutejszej gminy chciałbym się spytać pana wójta i w ogóle zarządu, dlaczego wszystkie strategiczne inwestycje, a, albo niestrategiczne, w ogóle dlaczego wszystkie inwestycje lokowane są właśnie w Daszynie? Czy istnieje tutaj podział na gminę A, czyli Daszyna i, i okolice związane z nią, i gminę B, czyli reszta gminy?
Proszę pana, przede wszystkim nie wymienił pan żadnej inwestycji, jakie to są wszystkie, co to pod tym pojęciem jest.
Proszę pana, panie wójcie, oczyszczalnia ścieków, a teraz szkoła.
Oczyszczalnia ścieków, nie wiem, nie byłem tu w tych władzach, także może odpowiedzą na, na to radni, którzy w tym czasie tutaj sprawowali mandat radnego, dlaczego właśnie usytuowano w Daszynie. Myślę, że były tam jakieś względy infrastruktury, jaka już istniała i dlatego, ale tak do końca nie wiem.
Ja mam w takim razie mam jeszcze jedno pytanie do pana wójta. Czy pan wójt, jako przełożony nauczycieli szkół podsta- dyrektorów szkół podstawowych na terenie swojej gminy, nie może spowodować, żeby to nadal trwało, żeby dzieci z Mazewa mogły mieć zajęcia komputerowe?
Ja nie widzę przeszkód. Ja nie wiem dlaczego ci, może te dzieci nie chcą w tym momencie dojeżdżać i trudno mi się do tego ustosunkować, ponieważ no nie wiem dlaczego zaniechano tego. My jako zarząd wyraziliśmy, nieodpłatnie dzieci były dowożone i...
Ale to, przepraszam, ale to w gestii pana wójta leży.
Ale nikt, ja nawet nie wiedziałem, że nie jest to kontynuowane.
Było dziewiętnastego stycznia na zebraniu w Mazewie był pan poinformowany o tym. I niech pan teraz nie zaprzecza, że pan nie wie. Bo ja osobiście pytałem się pana, pan powiedział, że to jest w gestii wyłącznie dyrektorów. A pan Tadeusz w późniejszym terminie nawet dodał, że ja powinienem chodzić do pana dyrektora Szmai i po prostu rozmawiać. Ja jako radny będę chodził, będę ustalał terminy dowozu dzieci do, na komputery? No coś chyba jest nie tak. Pan jako jednostka nadzorująca, pan powinien to dopilnować. Jeżeli do pana takie meldunki doszły, pan powinien tych dyrektorów wezwać i się spytać, dlaczego? Panowie, dlaczego? Co porozumienie było zawarte w Mazewie, nie pamiętam którego to było, na sali gimnastycznej w szkole, pan, włącznie z panem przewodniczącym, daliście słowo.
Dowiedzą o tych pana poczynaniach różnych, które są niezgodne na pewno z godnością człowieka.
Ja, po, ja poczyniam zgodnie z prawem, panie Tadeuszu, i ja udowadniam, że pan obecnością swoją jako przewodniczący za tym stołem zapiera pan faktom. Faktom pan zapiera. Pan zapiera, że przykładowo, że ja powiedziałem, re, przepraszam, radni powiedzieli, że zatrudnionych jest dziesięć osób do gimnazjum. Tak, ja to powiedziałem, tylko że ja mam pismo podpisane przez pana, co tak tam pisze, że do gimnazjum zatrudniono dziesięć osób. Wysałem to sobie z palca? Jeżeli pan coś podpisuje, to pan jest kompetentny, czyta pan i to podpisuje. Jeżeli była nieścisłość, proszę, adnotacja z boku, zatrudnieni na, na pół etatu. A nie pan później mówi, że radny mówi nieprawdę. Kto mówi nieprawdę? Ja mówię, czy pan podpisujesz, nie wiedząc, co pan podpisujesz.
Panie Oczakowski, jeżeli, jeżeli, jeżeli sprawa zatrudnienia nauczycieli, pan wiedział, że jest dziesięciu nauczycieli i w ten sposób pan informował ludzi na zebraniach, sam dokładnie nie wiedząc, to jest to bardzo informacje miał. To są dwie klasy, a zatrudnionych jest dziesięciu nauczycieli, to powinno...
Telewizja, farmę,
Się woda chorągiew na wietrze.
Proszę państwa,
Będę komuś pod, pod dupą siedział. Ja sobie będę pod tylkiem siedział. Pani rządzi, nie ja, ja jestem tylko sołtysem. Wykonuję. No bo i pani tu dyskutować. Ja tylko wykonuję polecenia rady, a nie, a nie żadne polecenia. Moje zdanie to jest takie. Sołtys to powinien świętym obowiązkiem tu być, wysłuchiwać się, co się tu dzieje. A sołtys to może tu być, ale nie musi tu być. Ja mogę tutaj przyjść, ale nie muszę i w ogóle tu nie przyjeżdżał.
Zapraszany sołtys jest po prostu w ostatecznościach.
Bo tak, no, tak.
A tak to sołtys to jest tylko tyle, żeby nakazy rozniósł, pieniądze zebrał i to jest wszystko w gminie.
A tak to, to tylko przynieść, zanieść i pozamiatać.
Wójt pre dwa lata pracując jeszcze ani raz nie zrobił zebrania z sołtysami praktycznie. Nie wie w ogóle, co w terenie jest.
Tak.
To trzeba prawdę powiedzieć.
Powinien zrobić, powinien wiedzieć, co się w terenie dzieje, bo nawet to jest najbliższy.
No taka jest prawda.
No, no ja, sołtys jest najbliżej rolnika.
Czego się ukrywać? Nie ma czego, tylko mówi tak jak jest.
No jak się będę udzielał, teraz byliście z telewizji, słyszeliście, co się tam dzieje. Później mówią, że sołtysi rozrabiają może. No nie, sołtys to jest grzeczny, wysłuchiwał, co się tam dzieje. Jeżeli rada między sobą to robi.
Proszę Państwa, proponuję przegłosować. Kto z Państwa, zadam pytanie, kto z Państwa jest za przyjęciem, przyjęciem tego wniosku pana Tomczaka do, do włączenia w dzisiejsze, dzisiejsze.